Ile gatunków człowieka żyje na świecie?
E, cztery.
Możesz wymienić?
E, Azjaci, Af Afroamerykanie, Afroamerykanie, Afrykańczycy, Europejczycy i tyle.
Cześć, z tej strony Piotr Dybski oraz Adam Drzewicki i dzisiaj sprawdzimy, czy Polacy rozpoznają zwierzęta.
A taki sam quiz, co to za zwierzę, jest w naszej aplikacji Quiz House. Pierwszy link w opisie, jeżeli chcecie grać i się bawić. A teraz zaczynamy odcinek.
Powiedz mi, jaki jest największy drapieżnik w Europie?
Niedźwiedź.
Niedźwiedź. Jaki niedźwiedź?
Brunatny?
Tak jest, świetnie.
Ryś? Nie, większy.
Jest większy, dużo większy.
Lew?
Nie występuje w Europie.
Człowiek.
Największy.
Aha, na, i o...
Nie, nie najbardziej efektywny, największy pod względem wielkości.
No, jedynie w Polsce drapieżnika, jakiego kojarzę, to bardziej ryś.
Są większe.
Ryś?
No to może być na przykład lew.
W Europie?
No w zoo na przykład.
Jakiś orzeł albo wilk?
Może jakiś żubr albo coś.
Żubr nie jest drapieżnikiem.
To jest, chwila, nosacz sundajski.
Uuu. I skąd to znasz? Zakładam, że z memu.
Z mema, oczywiście, z mema.
Tak, dzisiaj młodzi wiedzę pozyskują.
Janusz.
Janusz, powiadasz?
Tak.
Czekaj, E, na ty.
Zwierzę Polak.
Mm.
Pawian.
Polski. Janusz tak zwany to jest.
To jest Polak, tak? Pytanie do ciebie, jak się mówi prawidłowo, fauna czy flora?
To obie są poprawne.
Tak, co, co oznacza co?
Flora to roślinność, a fauna to zwierzyna.
Rewelacja.
Flora występuje nad wodą, tak? Dobrze?
A fauna?
Fauna w Afryce?
Wydaje mi się, że to jest środowisko, w którym żyje, żyją dane, dane gatunki.
Nie.
Nie, dalej nie.
E, flora może być bakteryjna na przykład.
Znaczy ogólnie zazwyczaj mówi się flora i fauna.
No.
To się mówi razem, ale co one dokładnie znaczą? Nie wiem, może jakiś, nie no, klimat to nie, ale od, odpowiedni klimat.
Flora to jest, to są zwierzęta, które żyją, a fauna to jest roślinność. Na odwrót.
Flora i fauna się uzupełniają.
Tak,
co, co może być jednym, a co może być drugim?
Nie wiem, woda i ogień.
Fauna, no to jest y, jakby na lądzie. Chwila. Fauna.
Ale co na lądzie?
Hmm. No ogólnie rośliny, nie? Tak mi się wydaje.
A flora w takim razie?
Flora to w wodzie?
Chyba alpaka.
Alpaka.
Lama.
Nie, podobne do lamy.
Nie?
Na A?
E, Al Alpy? Nie. E, Antylop.
Antylop.
Lama. Nie?
Jak nazywa się największy ssak?
E, największy ssak? Wydaje mi się, że jest to płetwal błękitny.
Zgadza się.
No to to jest słoń.
No nie.
Delfin?
Nie.
To jest coś z ryb, mi się wydaje.
No ryby raczej nie są ssakami, prawda? <laughs> No to chwila.
Ryby, ryby, ryby to ryby, tak, tak.
No tak.
Największy ssak na ziemi?
Aha.
Słoń.
A, no słoń. A jest ssakiem w ogóle?
Słoń?
Jest większy.
E, największy ssak, jaki znam, to elefant, czyli słoń.
Sarna?
Są większe ssaki od sarny, powiem ci.
Tak?
Naprawdę. Uwierz mi.
Dinozaury na pewno.
Nie dinozaury.
Muł jest krzyżówką jakich zwierząt?
E, muł to był od konia i osła.
Tak jest.
Krowy i byka? Nie
Ciekawa, ciekawa.
Znaczy nie, bo to jest gatunek, nie? Źle powiedziałem.
Nie, przepraszam, byka i y, wydaje mi się, że konia.
Krowy i osła, tak?
Mm, ba bawoła i...
Bawoła i osło.
Osioł tak, bawoł nie.
Jest to na pewno koń.
Tak? I?
Z krową.
Bawoła jakiegoś?
Nie.
To ja obstawiam, że jakieś, nie wiem, może żubr i osioł? Coś tak kiedyś słyszałem? Nie.
Osioł tak i...
osioł, Ale... Jak?
Krowy.
I?
Żubra?
Nie, <laughs> o, bardzo nie.
No to co, no są jakieś konie?
Tak, koń.
No.
I no. Koń z jakim zwierzętem, zwierzęciem daje ci muła?
No to nie będzie jakiś baran chyba, nie? Barany są po połowę mniejsze.
Większy od barana, mniejszy od konia.
No wiesz to, wiesz to.
Wiem to?
Daj, daj małą podpowiedź, nie odpowiedź, Pod, podpowiedź.
podpowiedź? E, Szrek.
To jest ogr przecież. A, no to od łosia, łoś. To łoś?
Jak nazywa się samica jelenia? To jest trudniejsze pytanie.
Eee... Łania?
Brawo, super.
To jest e, sarenka.
E, jagnię?
Dla, dla, o, o, nie, nie jagnię.
E, sarna?
Nie.
A to to nie dziecko.
Podpowiem ci, na E.
Łosica na pewno nie. Nie da się.
Dobra, dobra. E A N.
Łana.
Modliszka.
Modliszka, tak jest. Z czego jest znana?
Ze stylu modliszki z Kung Fu Panda oczywiście.
<laughs> Tak jest.
Konik polny.
To nie jest konik.
Nie, ten, e, Boże, ten co tak e, gra w nocy. E, jak on się nazywa?
Świerszcz.
Zwierzęta dają nam jedwab czy bawełnę?
Dają nam jedwab.
Jak się nazywają te zwierzęta?
Jedwabniki.
Brawo.
Zwierzęta dają nam bawełnę.
Bawełnę. Nie.
Jakie zwierzęta to robią?
Owce? Baran.
Ty znasz odpowiedź na pytanie?
Mm, baran?
Bawełnę.
Jakie zwierzęta to robią?
Y, owca.
Owca.
Jedwab?
Bawełnę. Wełnę.
To też będzie z Azji, bo tam przecież jest jedwabny szlak w tych Pakistanach, Indiach i innych. Pewnie jakieś małe coś, prawda?
Bardzo małe.
No mucha nie, ale czekaj.
<laughs> Jakie zwierzę daje nam jedwab?
Jedwab.
Paw? Nie. Paw?
<laughs> Paw?
Nie. Nie.
Ja nie, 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 nie paw.
<laughs> To nie wiem.
A teraz pytanie z aplikacji Quiz House. Który ptak jest najszybszy? Swoje odpowiedzi piszcie w komentarzach, a pierwszy link w opisie jest do aplikacji Quiz House.
A czym jest zaskroniec?
Zaskroniec? Zaskroniec... Wąż.
Wąż, tak jest.
Z tego co pamiętam, jest to pasożyt.
I czym się charakteryzuje?
Tego już nie pamiętam.
Wydaje mi się, że to jest jaszczurka, taka polska jaszczurka mała, w lasach spotykana.
Nie jest to jaszczurka.
Nie jest.
Zaskroniec jest to skorupiak.
Nie.
D -d mi się wydaje, że to jest jaszczurka bez nóg, z tego co wiem, coś takiego.
Aha, faktycznie było coś takiego, no.
Nie, to jest wąż, miałeś rację.
A, wąż. Ale bym powiedział, że to jednak, bo tam, ale jest tak, ale jest tak.
Ile gatunków człowieka żyje na świecie?
Jeden.
A wiesz, jakie gatunki żyły wcześniej, które wymarły?
E,
Jakiś umiesz wymienić?
E, Homo neanderthales?
Mhm, tak.
E, cztery.
Możesz wymienić?
E, Azjaci, Af Afroamerykanin, Afroamerykanie, Afrykańczycy, Europejczycy i tyle.
A jakie inne gatunki człowieka kiedyś żyły na świecie?
No to były na przykład Homo sapiens.
Czyli co mieli innego?
Homo sapiens to nie są małpy? Dokładnie. No, to Homo sapiens to są generalnie małpy.
Orangutan?
Tak jest.
Małpa.
Czy to jest Homo sapiens może?
Tak.
Na pewno?
No myślę, że tak, no jest to małpa.
Szympans.
O, szympans, szympans, no.
Możliwe, że szympans.
Tak.
Jak się mówi prawidłowo, krokodyl czy aligator?
To dwa osobne gatunki.
Tak jest.
E, krokodyl.
Aligator.
Ty co byś obstawiał? Krokodyl czy aligator? Się mówi prawidłowo.
Bardziej aligator.
Krokodyl i, i aligator to chyba... Nie, to jest to samo. Czy nie?
Jakie zwierzę to Daniel?
Daniel jest to zwierzę z rodziny jeleniowatych.
Tak jest.
Alternatywa do sarny, samiec taki, można powiedzieć.
Ale W jakim sensie alternatywa do sarny?
E, są sarny i są daniele, jako oddzielne płci, mi się wydaje.
Tego samego gatunku?
Tak.
Nie.
Nie?
Daniel to jest ptak.
Co jedzą pszczoły?
Nektar kwiatowy.
Tak jest.
Pszczoły? Pszczoły coś w ogóle jedzą?
To czym się żywią, jeżeli nie, nie, nie byłby to nektar?
Wodą?
Nie wiem, żywią się pyłkami, tak?
To co to jest padalec?
Jest to jaszczurka bez łapek.
Tak jest.
Czy, czy można jeszcze powiedzieć, że wąż?
Nie można.
Nie.
Padalec jest to e, miniaturowy wąż.
Też wąż.
Wąż.
Nie. To nie jest właśnie wąż.
Nie? Płaz.
Padalec. Kiedyś wiedziałem na pewno, ale może kolega wie.
Wąż.
Padalec to też wąż.
Gatunek węża.
No nie.
Świstak?
Świstak, zgadza się.
A to jest bóbr.
To jest bóbr.
Nie.
Yy, lekko, lekko przypomina mi chomika.
Jest Memowate. Przypomina chomika.
Dawaj, Wojtek.
Surykatka.
Nie. Europejskie zwierzę.
Jakaś wiewióra to jest, no nie wiem.
Jakie zwierzę uchodzi za najinteligentniejsze na świecie?
Człowiek.
Tak, jak najbardziej.
Yy, jest to małpa.
Nie ma niczego inteligentniejszego od małpy?
Wydaje mi się, że nie.
Delfin? Albo to nie będzie zwierzę, tylko, tylko ryba. Nie, to nie jest. Nie.
To jest zwierzę, zwierzę.
Zwierzę.
Ryba jest zwierzęciem.
Ryba jest zwierzęciem i, ry i uwaga, delfin jest ssakiem.
No delfiny są
Małpa.
A ty co byś obstawiała?
Też bym chyba tak obstawiała małpę.
Jest coś inteligentniejszego od małpy. Już o tym zwierzęciu dzisiaj rozmawialiśmy.
Słoniu?
Nie. Co byś obstawiał? Ja wiem, Jest coś bardziej inteligentnego, wiesz?
Jakiegoś szympansa. Orangutan?
Jeszcze bardziej. Ale masz rację, że należy do małpokształtnych.
To może kolega.
Do czego? Człowiek.
Tak jest. Też należymy do małpokształtnych.
A, czyli jesteśmy zwierzętami, dobrze wiedzieć.
Jesteśmy.
Jesteśmy ssakami.
Jesteśmy ssakami nawet.
Nie, wiem, że sowa jest mądrym ptakiem, ale najinteligentniejszy...
Jest coś mądrzejszego od sowy.
Delfin?
A ty co byś obstawiała?
Powiedziałabym, że też delfin albo małpa.
Zaliczamy ludzi do zwierząt?
A jak, jak sądzisz? Ty byś zaliczył?
No tu w Mielnie na pewno.
Jakąś ośmiornicę pewnie, coś takiego.
Ono ma specyficzny rodzaj inteligencji, ale nie.
Delfin?
Dzięki za obejrzenie odcinka Quiz Co to za zwierzę? Inne biologiczne są w naszej aplikacji Quiz House. Link w opisie, a my się widzimy co wtorek o szesnastej.